I cześć, witam was wszystkich, tutaj Frodo, witajcie w kolejnym odcinku z Assassin's Creed Syndicate. Pierwsza wojna światowa i mamy tak, dostać się do kwatery szpiega. Tak też chcę uczynić, tylko chciałbym jakoś tak w miarę, żeby to sprawnie poszło gdzieś tutaj, tak? A jak się tam dostać? Tu jest jakieś wejście do środka? Nie, tu ciemno jak... Czekajcie. A, tu. Oho.
The explosion went just as planned.
Tide is turning in our favor. These documents could well win us the war.
Not until the blade was in his heart.
Have you noticed? He has a crazy glint in his eyes, like he's seen the face of God.
Our people in Westminster said
Ciemno się zrobiło? Koledzy? O Jezu, musi iść jeden z drugim.
We've laid the groundwork. Now it's up to them.
Who are the other group? Where do they get their orders from?
My beloved calls to me. You won't.
Okej. Czyli gonimy go.
You won't keep me from my beloved. My beloved calls to me. You will not keep me from her.
No to chodź, chodź jeden z drugim. Plum. Ucieknij z tej okolicy, tak?
Excellent work. The ringleader is dead, as are his bizarre disciples.
Is that it then?
Well, there is still a war on.
Then we both have our own affairs to return to.
Know that you have done a great service to your country. Thank you.
Uuu, coś od Majów mamy. Kurde. Aha, jeszcze nie powiedziałem wam, co tam porobiłem poza nagraniem troszkę.
The man Lydia Frye killed was my husband, Aita, reborn, known in your time as a sage. Thank you for discovering his fate. His pattern will be added to my own. Perhaps you believe, as other assassins before you, that it is your duty to work against me. But consider this. It was an assassin who freed me from my prison. I am no longer she who lies in wait. I am the mother of wisdom. I am the nexus of flesh and machine. I am Juno. And if the greatest assassin of your generation can see things my way, then perhaps you can too.
Um, tak, co porobiłem poza nagraniem? Słuchajcie, zaraz wam pokażę. Parę, no tak, tutaj tu jeszcze mi zostało. To wszystkie znalazłem, te wszystkie. Tu jeszcze mi ze trzy skrzyneczki zostały. Natomiast tu, słuchajcie, jest to. Ja pierdzielę, za Chiny Ludowe nie mogę tego zdobyć.
tego zakłócenia. No kurde. Tu jeszcze trochę pozostało, nie? Ale nie mogę znaleźć, nie wiem. Pewnie gdzieś tu są, ale wiecie, bo ta mapka nie jest dość duża i przyjemna jest taka nawet bym powiedział. E, a ja sobie tutaj tak trochę połaziłem, połaziłem, ale no to cały ten teren jest, że tak powiem, pilnowany z tego co pamiętam. No. I tak sobie chodzę, chodzę, ale nie znalazłem jeszcze tych wszystkich skrzynek i ten. W każdym razie <clears throat> tutaj mamy wszystko porobione. Znaczy, no nie wszystko, no to nie jest porobione, ale jeszcze chciałbym właśnie to pokazać wam, może wy wiecie, kurde, no to jest jakaś paranoja, żebym ja takiego czegoś nie mógł. Co ja tutaj robiłem? Próbowałem wszystkiego, powiem wam. Poczekajcie, zaraz wam pokażę. E, to jest gdzieś tutaj, no ani w tą, ani w tą. Może jest jakiś sposób. O, widzicie to na dole? Tam. Jest, owszem, ja... chyba że z tej strony, ale z tej strony chyba nie próbowałem. Próbowałem, słuchajcie, tak, no to jest, widzicie, centralnie pode mną. Skakać tak, o, normalnie zrzuciłem się. Tutaj mogę, no nie, ale to, to w ogóle nie, nie zahaczam tego. Wpadam, owszem, wpadam, ale nie zahaczam tego. Mm. Z tego mostu tutaj, z tej krawędzi, gdzie te gołębie są, też próbowałem. I też powiem wam, że no po prostu nici. Chyba że stąd, poczekajcie. No nie, no nie mogę tego dosięgnąć, nie wiem o co chodzi. Z której to mańki trzeba? No szlak by trafił, słuchajcie, tak to jest ułożone, że ani w lewo, ani w prawo. Wypadałoby zrobić to z tego mostu, nie? Ale co wy, no nie ma takiej opcji. Już myślałem, żeby po prostu, wiecie, tak przez linę, tak jak o właśnie tutaj jesteśmy, no nie? I tak kombinuję, jak koń pod górę. No, okej. Nie da rady. Już wiecie, w pewnym momencie się po prostu poddałem, nie? No bo kurde, jak ja mam... O, stąd próbowałem, wiecie o co chodzi? Z tego, z tego mostu, nie? Otwartego. O, też tu. Nie ma opcji, słuchajcie, no nie ma opcji, żebym ja to dosięgnął. Ja pierdzielę. No po prostu jakaś... Nie, nie, jakaś padocha. Ani w lewo, ani w prawo, nie wiem, z czego ja mam to skoczyć. Już stąd próbowałem, stąd próbowaliśmy, tak? Chyba że jeszcze poczekajcie, a może... Tu... Mhm.
A tu? O, może stąd? Czekajcie, może jeszcze tu. No nie. Widzicie, jak ja to omijam? Nie rozumiem tego. Dlatego dam sobie spokój, bo, bo po prostu chyba, że coś wiecie, to dajcie znać. Eee, no, także tutaj wszystko, oprócz tych jeszcze skrzynek i, i tych, tych Heliosów tutaj. Nie wiem, gdzie to jest. Spróbuję się wrócić do naszego rodzeństwa.
The money for you in time.
Zobaczę, czy coś, czy coś tam się nowego pokazało, czy po prostu cisza, spokój. O, tutaj mamy, widzicie, jeszcze gdzieś Heliosa. Mnie nie było tak z tych stron. Um, poczekajcie. To weźmy od razu, jak już jestem, to... To, to, to gdzieś tutaj chyba trzeba będzie, tak? O taką. No, jeszcze dwie. No to jedną wiem, gdzie jest, ale tego ostatniego to nie wiem. Idziemy? Zobaczę, czy tam się coś ciekawego, świeżego nie pokazało.
I'm not reading any more signs of network disturbance. What happened in there?
Ciekawostka.
Are you okay? I don't know what happened. I thought I'd lost you.
To jest Evie. To pokaż. Czy coś nowego wskoczyło? Tu są te pierdołki nasze różne, które możemy sobie tutaj robić. Tego nadal, słuchajcie, nie, e, nie mogę odnaleźć. E, pociąg jest nasz tu.
Tutaj, nie? Na przykład jak mamy ten, to takie mamy, co to jest to? Fotograficzne oto. Oto, nie? Tego też tutaj no, w każdej praktycznie mam, że nie, nieodkryte to jest. No. No tutaj w sumie, słuchajcie, też troszkę rzeczy do znalezienia takich właśnie tych pierdółek, heliksów i nie heliksów. No i dużo tych właśnie takich, to chyba chodzi o jakieś, no nie plakaty, tylko chyba chodzi o te książeczki, czy jaki czort? No. Coś jest na, sta- na statku. Na pociągu? Bo to by było na tyle, jeżeli chodzi o tą grę, o tę część. W ogóle, słuchajcie, to ja nie wiem, czemu się uczepiłem, że jest tylko jeden dodatek do D L C, tutaj właśnie Kuba Rozpruwacz. Ale z tego, co widziałem, to tam są chyba ze trzy, albo i nawet cztery dodatki do tej, do Syndicate'a.
Gives a whole new twist to hiding in plain sight.
Więc yy, wiecie, o co chodzi? No, no kurde, trzeba będzie to też ograć. Lubię dodatki. Tym bardziej, że ta część mi się bardzo podobała, więc, e, więc fajnie by było sobie je zagrać. Na razie ich nie mam, nie kupowałem ich jeszcze. No, tu są... A to jest to, tak? Nie, nie, to jest to nowe. Wow. A weź. A ulepsz. Będziemy mieć takiego dla Majów. No widzicie, tu jeszcze parę rzeczy też jest jeszcze niedoodkryte, nieodkryte. Broń. No tu są te rękawice, ja mam tą, tak? U, ta jest fajna. U, ta jest fajna. A weź sobie ją. A ta? Niżej. Dobra. Yy, no i tutaj te pistolety. No, no, no. Też fajny. O Jezu, ile on kosztuje. Jeszcze można go ulepszyć, wyposażyć. A, walić to. No i tutaj słuchajcie, co nowego. Aha, takie coś. Też ładnie wygląda, nie? Tu jakie ładne. Ten przedmiot należy wytworzyć. Stwórz. Ładne, nie? Niech będzie taki płaszczyk. Tutaj mamy też jeszcze do wytworzenia. No nie mam pieniążka, ale to pieniążki tutaj akurat. Materiałów to akurat mam. Na, nie mogę tego ulepszyć na razie.
Wow, to jest też ładne. Taka biała asasynka. No, no, no. No, ładny, ładny. Dobra, może być. Dostęp do pamiątek. No proszę. Ładny strój. Można pewnie jeszcze kolory zmieniać, ale to tam wiecie. O kurde, prawie że mnie nie widać. No, ale słuchajcie, no i to by było na tyle. Ja nie wiem, co tu jeszcze mógłbym wam pokazać ewentualnie. E, no tego wam nie pokażę, no bo bym musiał tutaj gdzieś to szukać, tego, ten skarbiec. Cholera. Trochę rzeczy tutaj jest jeszcze do poszukania. Jeżeli by to było w ogóle można było kupić mapę taką, to by było cudnie, no nie? To bym wtedy sobie tutaj grzebał i... i, i... A tak, ja nie wiem, gdzie to może być wszystko. Też tak porobione trochę niefajnie. Ewentualnie, czego jeszcze nie zrobiłem, a miałem wam pokazać, to żeby zrobić właśnie ten tutaj, o, napad na ten, ten. Tylko że ten pociąg mi teraz ucieknie, jak ja tu się z... Napad na pociąg. Jeszcze chyba nie robiłem tego. Niebieskie z czerwonym bardzo ładnie wygląda. Nie wiem, jak tam Jacob. Też trzeba było zobaczyć, co tam u Jacoba. Też można by było mu już to zmienić, bo cały czas tak chodzi w tym jednym i tym samym. Wiecie, ja na razie nie będę odinstalowywał tej gry. Ja ją oczywiście, że tak powiem, tutaj na swoim kanale zakończę, ale... No właśnie, ten pociąg mi spieprzył. Gdzie on teraz jest? Jezus. Chociaż... Właśnie to jest to, że, że to tak nie działa, wiecie o co chodzi. Ja bym musiał się po prostu tam... O, tu jest teraz. Ja pierdzielę. Dobra, ale on będzie jechał tędy, tędy, to może by mi się jakoś udało. Dobra, niech będzie tak. Um, ja sobie nie, nie będę odinstalowywał, bo... No może mi się jeszcze, wiecie, zachce tutaj troszkę pograć. Zresztą chyba trzeba mieć to zainstalowane, żeby te dodatki, bo te dodatki chyba są jakieś, nie wiem. Um, one muszą chyba mieć tą podstawową grę. Pomalutku będę sobie je kupował. Zobaczę, może są jakieś promocje. No i chciałbym sobie jeszcze pograć w Syndicate. Nie chciałbym przechodzić do jakiejś innej, kolejnej części.
Jestem ciekawy właśnie, czy jeżeli chodzi o te dodatki, czy one się dzieją właśnie tutaj, na tej mapie, czy to jest zupełnie tak jak y, jakaś odrębna część gdzieś tam, wiecie.
What's the latest?
Ja sobie tutaj na razie, tak wiecie, dałem, bo se dałem, ale tylko po to, żeby tutaj właśnie... Co to jest? A, porwij powóz. No nie, na razie nie. Chciałbym właśnie... To już robiliśmy. Wolałbym się skupić na tym pociągu. Chciałbym go, że tak powiem, przejąć jakoś. Gdzie on jest? Hmm, to jest ten mój. A ten wyruszył, czy jeszcze nie? A jest tu. Wiecie, o co chodzi? On się zbliża do mnie. Chodźcie, idziemy do niego. Na powitanie. Po prostu tutaj trzeba po, tak sobie łazić, łazić i po, przy okazji się znajdzie jakąś tam skrzynkę albo jakiegoś... Dziwne, skróć, dysta- skróć dystans do ładunku. A no, bo ja tamtego nie chcę. I się coś znajdzie po drodze, nie? Owszem, są też mapy, na przykład na internecie można by było wziąć na przykład sobie mapkę i zobaczyć, gdzie są te pozytywki, o, na przykład, żebyśmy mogli zdobyć tą, ten skarbiec. A to co tutaj jest? Aha, bo tutaj jest zabawa. No pociąg się do mnie zbliża. Fajnie by było zrobić taki mały napad. Napad. Czy to jest na czas, czy jak? No tego jeszcze nie robiłem, więc zróbmy sobie to. Jedzie tu pomalutku do mnie. A co to jest? Okej. A co tutaj nie ma żadnych przeciwników? Dziwne. Dziękuję.
A jest jeden. Serio? Toż mi napad. Co nie? Jeden gościu tylko. Myślałem, że to będzie, wiecie. Ucieknij z pociągu. No mogę, no mogę, ale... Spodziewałem się, że jakiejś, jakiejś większej akcji, słuchajcie. No. Evie, nie bój się. No i? No uciekłem. Okej. No, bardzo łatwe to było. Aż za łatwe. <laughs> No. Rozumiem, że jakiś jeszcze kolejny pociąg się pojawia, tak? Gdzieś tam. I znowu można go przejąć, tak? Chyba tak. O Jezu, no gdzie tutaj jeszcze szukać tych wszystkich rzeczy? Fajnie się gra, ale no bardzo męczące jest to, słuchajcie, żeby, żeby to wszystko zdobyć. I tak samo tutaj, nie? Bo chyba wszystko, no chyba wszystko, co ja tu wam jeszcze powiem. A tutaj co tu mamy? Aha, dwa z czterech, aha. Tutaj na przykład jest dużo, y, jeszcze dwa heliksy, czy jak to się tam nazywa. No, tutaj też jeden tylko. Gdzie to mogłoby być? Hmm, to jest za duża mapa, za duży obszar, żeby to w ogóle jakoś odkryć. Tutaj też jeden potrzebuje, gdzieś tu się uchował. No ale bardziej, już na tych pierdołkach tutaj, to bardziej by mi zależało, słuchajcie, na tym. No nie wiem, jakoś tak. No ale widzicie sami, że ciężko. Także to będzie taki troszkę krótki odcinek. No bo ja nie wiem, co tu jeszcze mogę. Jeszcze zobaczę u Jacoba, jak wygląda jego strój. Ja sobie mówię, nie będę odinstalowywał. Spróbuję jakoś zająć się teraz dodatkiem. Może tutaj sobie jeszcze połażę i po, po, pobiegam. Jeżeli by mi się udało zdobyć wszystkie pozytywki, no to też fajnie by było to nagrać, ale to tak dokoptować do jakiegoś odcinka. Ale tak szczerze, to, to, no to ja już bym chciał yy, pożegnać się, że tak powiem, w tej serii. Nie męczyć was już tym. Yy.
Po co ja się tu pojawiłem? Aha, bo chciałem zobaczyć... Dobra, czekajcie. Tam było chyba dziewięćdziesiąt trzy procent gry, jeżeli chodzi o ukończenie. No, także myślę, że nie jest okej. Myślę, że nie jest okej, tak. dziewięćdziesiąt trzy jest okej. Ja uważam. Jacob, pokaż, jak ty wyglądasz. No Jezus, ten twój kapelusz. Pokaż, no, może coś. Tylko że ja nie mam pieniędzy teraz, żeby ci tak coś tu pozmieniać. A, stroje. Też ma coś tu nowego. To ładny jest asasynek taki. Ja w ogóle nie widzę, słuchajcie, różnicy między tym. Znaczy, no są kolorki jakieś tam ble ble. No to też fajne jest. Z tym kapturem. Tylko ulepszyć nie mogę, no nie? Nie mam na tyle kasiorki. Tu coś nowego doszło. No podochodziły te pasy, nie pasy, a idzę. Trzeba skonstruować ten przedmiot. Nie mam pieniążka na to. Urodzony Dracula? Serio? A widzicie różnicę? A nie, no jest jakaś tam różnica. Nie. Nie robią wow, nie wiem, ja, jakoś tak, słuchajcie, jak widzę te stroje, to, to w tamtych częściach nawet u Ezio to tak jakoś było widać. O, ta różnica, ta różnica. Nie wiem, takie jakieś mam wrażenie, że... A bo ja nie widzę. Ślepy czy jaki czort. No ładne, ładne, ale jakoś tak trzeba wytworzyć, okej. Kurde, kasy jak nie wiem co. To też to Evie ma. Skonstruować. A co to jest? Znajdź schemat, aby odblokować ten przedmiot. Sekretny przedmiot. No, też fajnie. No ale czemu tak? Z tym kapeluszem. A pokaż to. Aha, bo to o to chodzi. On zawsze będzie miał kapelusz. Aha. Dobra. Czyli on tak wygląda i tyle. Ta część bardzo mi się, słuchajcie, podoba. <clears throat> W ogóle te klimaty tutaj, tego Londynu, stęchłego zresztą. E, dzielnice tu akurat ładnie jest. Strasznie mi się to podoba.
Koniec imprezy. Wypad. <laughs> Wiem, jestem okropny. Słuchajcie, tym pięknym akcentem dziękuję wam. Zapraszam na kolejne odcinki, które będą się pojawiać. Tylko kurczę, no wiecie co, muszę dopiero kupić ten dodatek. Nie wiem jeszcze jakiś tam który. Już tak wspomniałem o tym Kuba Rozpruwaczu, ale bo tam są jeszcze jakieś inne dodatki, więc ja zobaczę, który taki chronologicznie może jakoś został wydany, to wtedy sobie tak jakoś to pogramy. Także dziękuję wam i, i co? Do następnych fajnych serii, nie? No, trzymajcie się, cześć.